W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Witaj, Najczystsza Maryjo. Bracia, was, którzy byliście niegdyś obcymi wobec Boga i Jego wrogami przez sposób myślenia i wasze złe czyny, teraz znów pojednał Bóg w doczesnym Jego ciele przez śmierć, by stawić was przed sobą jako świętych i nieskalanych i bez zarzutu, bylebyście tylko trwali w wierze, ugruntowani i stateczni, a nie chwiejący się w nadziei nieodłącznej od Ewangelii. Ją to posłyszeliście głoszoną wszelkiemu stworzeniu, które jest pod niebem. Jej sługą stałem się ja, Paweł. Moi kochani, zły sposób myślenia, który w liście do Kolosan potępia święty Paweł, to są te wszystkie nasze racje, gdzie uzasadniamy sobie nasze złe postępowanie. Kiedy tłumaczymy siebie, że nie mogliśmy inaczej postąpić, albo że ktoś sobie na to zasłużył i w związku z tym zachowaliśmy się nie tak, jak należy. Tymczasem święty Paweł mówi, że uczeń Chrystusa postępuje w wierze, czyli ma zaufanie do Chrystusa. Całe jego życie jest przyjmowane niejako z ręki Bożej. W związku z tym należy traktować, że całe nasze życie jest dobre, ponieważ Bóg nas zbawia i ratuje od naszych grzechów. I kiedy człowiek jest pewny, ufając Bogu, że jego życie jest zbawione, że Chrystus rzeczywiście go odkupił, to serce otwiera się na miłość i według niej może działać. Panie Jezu, umocnij nas, abyśmy oczyściwszy nasze myślenie od próżnego uzasadniania złych czynów, przyjęli zbawienie od Ciebie i kierowali się miłością. Na dobre życie niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.